Tu. Nie, ja jestem tu. A, jestem teraz na poziomie drugim. Tu coś na pierwszym, trzeci poziom. Tam coś jest, za tym pokojem. Tylko że chyba tędy się nie da tam wejść. O, gdzie? Da się tu wskoczyć. Warto wiedzieć.
I won't move from here. I'll cover your back, Miss Jade.
Będziesz siedział na 4 literach i nic nie robił. Albo będziesz stał jak idiota. O! Czy dużo styli kombinowania jest w tej grze? Którego jakoś wcześniej nie pamiętam. No, w sumie już dawno nie grałam, to może dlatego. No nie, nie odhaczaj się. Mhm. Co my tu mamy? Wentylacja. Uuu, a mi brzydale, nienawidzę was tu. To jest najbardziej wkurzająca jednostka. Aparat. Okej. O, co to jest? Jakieś zwierzątko. Ignis ignifera. Nie mam pojęcia, co to jest.
Identified, dated, filed.
Czy to jakiś ptak, ryba, czy co to tam jest? Nie mam pojęcia. Dobra, wyłączyłam ten cały ogień. Ale czy ja mogę gdzieś tu jeszcze iść? Mogę zejść na dół? Do góry? Halo? O, <laughs> strumień gazów. Jezu, czemu śmieszy mnie strumień gazów? Gdzie ja w ogóle jestem? Tu. Więc więcej nie ma. Widocznie wyłączenie tego ognia było bardzo potrzebne. Po co? Dlaczego? Nie mam pojęcia.
Yes, sir.
Ale było potrzebne. Okej.
Dobra. Szybko! Zanim brama się opuści. Jestem ciekawa, czy ja tam mogę wskoczyć. Nie wiem, muszę poczekać, aż on mi kliknie to jeszcze raz. O! Mogę wyjść tutaj. Ohe. Jak miło. Wszystko się da zrobić, tylko trzeba pomyśleć. I dobrze się rozglądać. Wow! Dobra, walcz, ale niby z czym? O, no dobra. Przynajmniej tyle dobrego, że on nie jest w stanie mnie dorwać. A ja muszę zeskoczyć i tak z nim walczyć. Ty, ale jak ja mam z nim walczyć, jeśli ja nie mam Double Age'a? Zaraz tam zeskoczę, tylko chciałam zobaczyć, czy jakiegoś guzika, coś w ten deseń. Geronimo? Nie mam pojęcia, co mam zrobić, jeśli mam być szczera. Ała. Chyba oberwałam trochę. Ja muszę go wbić w te... O, dokładnie. I teraz Double H może tu przyjść. Tylko że...
No good.
Ja rozumiem, że ty nie możesz tego wykopnąć, ale jeśli mam być szczera, to całkowicie mieścisz się pomiędzy kratami. Bez mniejszego, najmniejszego w ogóle problemu. Ale cóż, to jest gra. Tak łatwo nie będzie. Cześć, Szczurku. Chcesz zginąć po raz kolejny? Pung. Nieskończone źródełko kredytów. Nie idzie mi tak źle. Double.
Aha! If you can't go through the door, go around it. Carlson and Peters, Opus 4. Bravo, Miss Jade.
Okej, już nie musisz mnie tak chwalić. Wiem, że jestem doskonała.
Ah, that's right up my alley.
Nie, nie, nie musimy tego patrzeć. Już żadnych desek przepychać nie musimy. Haha. Jeszcze sobie tylko... Gdzie ja jestem? A dobra, już nie zbierałam tych kredytów, trudno. Ale szczur został zabity. Deratyzacja.
No good.
Miałam nadzieję, że może Double H to rozwalić.
That's odd.
Ha.
I'm going!
Ups.
Huh?
O, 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 o.
Alert! Alert!
Co się dzieje? Halo?
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Czyszczenie strefy. Czyli coś, czego nienawidzę. Czekajcie. A Jezu, czy ja muszę te głupi CTRL przytrzymywać, żeby się skradać? To bez sensu, bo ja w ogóle w tym momencie nie... I co ja niby mam zrobić?
Intruder! Intruder! Okay. Yes, sir.
Chyba umarłam. Wybaczcie, ale nie mam pojęcia, co mam zrobić, jeśli mam być szczera.
Don't move, Miss Jade.
On jest jakiś taki odporny na wszystko. Double. On mógł trochę pobiegać, wiecie? A on biegnie. Więc dlaczego się nie spieszy w ogóle? Halo? Hej? Zaciąłeś się?
Okay.
A! Jeszcze oberwałam jego głową.
I'm going! False alarm!
Ej, ja naprawdę nie wiem, co tutaj zrobić. Wydaje mi się, że ten odcinek będzie dłuższy trochę.
Huh? Alert! Alert!
No nie no, kiedy ty mnie dojrzałeś?
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Double? Nie stój tam.
Zone cleared!
Kurczę, no naprawdę nie wiem, co ja mam w tym momencie tutaj.
It's coming! Alert! Out! Out!
Demand zone clearing authorization! Accorded.
O nie, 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 uciekaj. Dobra, wiecie co? Dowiem się, co zrobić i wrócę za chwilę.
Zone cleared!
Ha, wróciłam. Tęskniliście, prawda? <laughs> Nie, dla mnie trochę dłużej czasu minęło niż dla was. Generalnie jest tak, że muszę z nim walczyć. <laughs> Normalna, regularna walka, a jak widzieliście, jak się ostatnio skończyło, to się skończyło źle?
Huh? Alert!
Muszę go kopnąć w butle. Gdzie jesteś, Double? Double! Halo! Gdzie ty jesteś?
10-4.
Ja muszę go kopnąć w butlę, ale on sobie tą tarczę robi całą.
10-4.
Tak, dokładnie. O, je, udało się. <laughs> Ha, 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 ha. Pięknie. No, poszło mi lepiej niż wcześniej. Mhm. Co my tu mamy? Bąbelki! Bąbelki! <laughs> W ogóle gdzieś Nemo w 3D będzie lecieć, nie? Kicha trochę według mnie. Jakoś nie przepadam za... No. Boże, za przeróbkami takimi w starych filmów 3D, żeby tylko na tym kasę zarobić. Gdzie jest Nemo widziałam łącznie z 20-30 razy. Więc większość tekstu znam już na pamięć. A naprawdę bardzo lubię tę bajkę. O co chodzi z tymi bąblami? <gasps> Kolejka! Nie chcę tam jeszcze wsiadać. Wiem, że coś trzeba zrobić z tymi bąblami. Ale one uciekły. <laughs> Mnie nie lubią. One się zepsuły. Ej! Teraz tu są. Tam polazły. Boże, chodzące bąble. Tego to jeszcze świat nie widział.
Okay.
Dobra, na szczęście kolejka nie odjeżdża. Dobra, bąbelki. Byłoby miło, gdybyście przesunęły się dalej. O, trum, trum, bum, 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 bum. <laughs> Bąble. Chodźcie tu. Się zastanawiam, czy to jakieś zwierzę je wydaje, czy co.
No ewidentnie to jest jakieś zwierzę. A więc wybaczcie mi, że musicie tu ze mną czekać. Ale zwierzątek nie możemy pomijać. Przynajmniej w większości, bo wiecie, że ja się staram zrobić większość zdjęć. W ogóle ten odcinek będzie podzielony, będzie długi. To znaczy, że to, co teraz oglądacie, już będzie jeszcze następnym odcinkiem. A, jeny. Alo, bąbelku. Brum, brum, brum. O, cicho. Poszło se. Tam poszło. O, cicho, tu idzie. A, to skubaństwo będzie się tak przesuwać pomiędzy, tak? Ej, no. Wow! Cholernie szybkie.
Okay, I filed the picture.
I tylko 800 kredytów za to, no wiecie co? Ale okej jest. A to jakiś taki motylek, coś w ten deseń pewnie. Okej, a co my tu mamy? Użyjemy karty i zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi kolejka. <clears throat> W sumie mogłam tam jeszcze gdzieś płynąć wtedy poduszkowcem, prawda? Pff, nie mam pojęcia. Może będę tam płynąć później. Zapowiada się tak, że potrzebuję jeszcze pudełeczko.
Account identification. Okay.
Bierzemy pudełeczko.
A Starkos restore.
I jeszcze jedno.
A Starkos restore. A box of K-Bups completely restores your energy. A Starkos restores one heart of your A Starkos restores one heart of your energy.
I jeszcze Starkos. I drugi Starkos. Wiecie co, właśnie nie chcę ryzykować, potem może się przydać naprawdę mocno. Potrzebujesz energii.
Here.
Dobra, przydało się. O, zbliżamy się. Musimy znaleźć jakiś punkt obserwacyjny. O, super.
Okay.
Co my tu mamy? Zaraz zeskoczą na nas. O, właśnie, dokładnie. Globoxy!
Carlson and Peters! 10-4.
Dobra, i kolejny globox. Mam nadzieję, że się nie zablokuje na Double Age'u. I jeszcze raz, jeszcze raz. Muszę idealnie trafić w barierę. Wow, wow, co się w ogóle dzieje?
Carlson and Peters! 10-4.
Tam jest jeszcze bariera. Muszę go tam skierować. No, halo? Tam jest bariera, którą też muszę rozwalić. O, idealnie. O, kolejna karta! Poproszę. A raczej klucz. Klucz trójkątny.
Well done, Yeet.
Perła, perełka. Mamy perełkę. Aha, mamy już 22 perły tam. Tu też mogę wyjść i tu. Ale tu już mamy coś bardziej interesującego. A bądź zapis, zapis. I ja się cieszę, że mamy zapis. Już mogę zapisać i skończyć odcinek, który będzie podzielony na 100%, bo jest za długi. Ale mam nadzieję, że wam to jakoś szczególnie nie będzie przeszkadzać. Bo nie ma sensu wrzucać, nie dość, że to się renderuje tyle czasu, to jeszcze potem się wrzuca długo na YouTube'a, a potem jeszcze nawet nikt nie chce tego oglądać, jak jest takie długie. Krótki zresztą też nikt nie chce oglądać, ale to już inna sprawa. A, to po to jest ten guzik. No super. Ale globoxy już mi są niepotrzebne. I teraz ja się muszę z nimi użerać. No jeszcze życie będę niepotrzebnie tracić. Okej. Dobra, ten nie żyje. A ten jest jakiś świecący się. Mhm. Tak. Chciałam je uderzyć o siebie, że tak powiem, ale to chyba mi się nie uda. Okej. Au, ty można sterować? Ej, rzeczywiście tym można sterować. A ja nigdy nie wiedziałam, że tym można sterować. Ale to przynajmniej się przyda na przyszłość. Czyli takie całkowicie bezcelowe zabijanie tych globoxów nie było. Dlaczego zapisuję jeszcze raz? Albo dostałam te kilka kredytów za nie, no to już sobie zapiszę. I tym razem się już ładnie z wami pożegnam. Centralny hall, to, prawda? Ładnie. A, no i to w sumie pewnie już się i tak powoli zbliżamy do końca tej gry. Tak mi się wydaje. Ale przynajmniej wreszcie znowu wróciła mi na nią chęć. Przez te drzwi nie będę przechodzić. A więc moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!